Siemanko, ja jestem Kacper Kacper, w dzisiejszym odcinku pokażę pora-, taki poradnik, eee, czy jak się nauczyć driftować w Drift Paradise po prostu. Taki, taki, to jest taki, tak jakby, ten kto nie umie driftować, tego nauczę po prostu. A ten po prostu kto nie umie, bo ja to zaraz też nie umiem, ale robię wam poradnik. <coughs> I no. Jakbyście w ogóle jechali z dużą prędkością, to yy, wam po prostu was by taką wywa-, wywalało. Ale co gdybyście właśnie zrobili tak, jechali, kurczę, jechali tak o, mm, nieważne, bo to jest mój kolega. I jakbyście jechali właśnie na manualu chcę, no to dobra. No, jestem za bardzo mi na manualu. No, yy, tak, trzeba tak jakby tak zwalniać trochę auto. I trzeba yy, ogólnie, jeśli byście jechali bardzo za dużo prędkością, to hamujcie. Po prostu zróbcie ręczny, yy, o, i tak o. No, on jakieś pierdoły mówi, więc nie słuchajcie nawet się go. Eee, robicie tak. No i jedziecie normalnie prosto. Dwa K lajków, no na pewno. No to dwadzieścia lajków pod filmem będzie kole-, poradnik. Tym razem, że ktoś ma kierownicę, bo ja mam kierownicę. Jeśli chcecie odcinek z kierownicą, to zostawcie łapkę w górę, to zagramy jakieś... E, e, akurat to... To jest taki poradnik, że... E, że... Ale komentarze będą włączone, będziecie mogli opinii, czy to ty był dobry. Jeśli nie chce, to jeśli nie, no to okej, ale ja wam... Jeśli, i zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, to więcej filmów będzie. A, i do poradnika jeszcze wrócimy jeszcze te-, teraz. Ogólnie to trzeba... Yy, jak idziecie przy dużej prędkości, czyli przy takiej o. Hamujecie i tak o. Musicie jakby schamować i puścić i jedziecie dalej. A jeśli w ogóle by chciał ktoś wyścig zrobić tam, to zaraz wam pokażę. Znaczy wróćmy się. Eee, to trzeba...
Jakby... I tutaj patrzcie, macie, napiszcie po prostu z dużej start. No dobra, to jeszcze... E, dobra. A, no dobra. No dobra, bo Malambo wyszedł na grupę. Eee... No to pokażę nam, jak on driftuje. Znaczy ogólnie zachęcam do oglądania. Eee, oczywiście live będzie z... No tak nie driftujesz za bardzo dobrze, ale dobra, trudno, poradnik ci robię. Ej, no jak... E, e, o Jezu, przepraszam, widzowie. I no, i jeszcze będzie poradnik, e, jak i co robić, kiedy ma na manuala wam przełączy po prostu. E, no, więc i uwaga, lepiej na manualu nie jeździć, bo w ogóle ci nie driftuje na manualu. Najlepiej po prostu jeździć na, na, bo na S to jest chyba manual, a A to jest A T, A T to jest chyba z, z biegów na automatic, a na manualu to jest chyba S T. I to będzie jeszcze z tego będą ze skrzyni biegów, więc yy, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, yy, cze, yy, cześć.